Witajcie w kuchennym atelier Piotr i Paweł. Dziś czeka nas prawdziwy karnawał smaków. Ruszamy do Brazylii. Przygotuję danie inspirowane tradycyjnym gulaszem brazylijskim, czyli feijoadą. Moja wersja będzie jednak nieco szybsza i z ogólnodostępnych w Polsce składników. Zabieramy się zatem do pracy. Zacznę od pokrojenia kabanosów na nieduże fragmenty. Ważne, by wszystkie właściwie składniki naszego dania były pokrojone dość drobno, dzięki temu jego konsystencja będzie przyjemna podczas jedzenia. Kabanosy pokrojone, przekładam je więc do miseczki. Teraz kolej na boczek. Starajmy się kroić tak, by kosteczka była mniej więcej wielkości kawałka kabanosa. Boczek jest pokrojony, przekładam go więc do naszych pokrojonych kabanosów. Teraz czas na chorizo. Kroję je również w nieduże kawałki. W moim wypadku będą to półplasterki. Chorizo pokrojone wędruje do miseczki. Cebulę kroimy w półplasterki. Do rozgrzanego garnka wrzucamy nasze pokrojone wędliny. Zwróćcie uwagę, że nie dodaję żadnego tłuszczu. To ze względu na to, że zarówno boczek, jak i chorizo zawierają go sporo. Czekamy, aż tłuszcz się nieco wytopi i dodamy cebulę oraz czosnek, który teraz przygotuję. Dzięki temu, że zmiażdżymy czosnek, odda on aromat naszemu daniu. Zamieszam zawartość garnka, by tłuszcz równomiernie się wytapiał. Myślę, że to ten moment, kiedy możemy dodać do garnka cebulę oraz czosnek. Dodam również trzy listki laurowe. Te są duże, więc dodam dwa. Oraz około łyżeczki słodkiej papryki. By moje danie było dość pikantne, dodam do niego papryczkę chili. Najłatwiej usunąć z niej pestki, rolując papryczkę jeszcze przed pokrojeniem. Posiekaną paprykę dodaję do garnka. Zamieszam jeszcze zawartość. Przyszedł czas, by do naszego garnka dodać nieodłączny składnik feijoady, czyli czarną fasolę. Tak jak wspomniałam, moja wersja jest wersją bardzo szybką, a to za sprawą fasoli, która jest fasolą z puszki. Teraz dokładnie mieszam.
Tak by wszystkie składniki się nam połączyły. W garnku mam już wszystkie składniki. Dodam jeszcze szczyptę pieprzu, szczyptę soli i pozostawię go na około dwadzieścia minut pod przykryciem, by się dusił. Feijoada powolutku się dusi, a w międzyczasie przygotuję pomarańcze, które są dodatkiem do tego dania. Dokładnie obrane pomarańcze pokroję w plastry i zaserwuję razem z naszą feijoadą. Pokrojone pomarańcze przekładamy na talerz. Moja feijoada jest już gotowa. Podamy ją z przygotowanymi wcześniej pomarańczami i ugotowanym ryżem. Czas wyłożyć feijoadę na talerz. Podam ją z porcją ryżu oraz z pomarańczami, które przełamią smak. Feijoada gotowa. Smacznego!